Futile, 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 futile,
Co przyniesie nowy dzień? Dowiesz się już wkrótce. Nie dowie się prawomocnie skazany ten niesłusznie. Życie, zajarany nim jestem, artysta kombinator. Nic z tego, że je wcale nie mam lekkie. Zapierdala się, zarabia na sto różnych sposobów. Zapracowane ręce z daleka od nierobów. Znów śmigam gdzieś wydaje, przemieszczam się po świecie i wiem to kurwa, że będzie jeszcze lepiej. Czas płynie nieubłagalnie, tyk, tyk, tyk. Brak nadzwyczajnych moc, nie ogarniam nic na pstryk. Pierdalam się bokiem po swoje, no a jak? A muzyczka ta znów trzęsie całym blokiem. Często to on rozjebał to doszczętnie. Przyjaźnie te stracone obsypały się szelestem. Wolnością, chujnia straszna, no cóż, jak ci współcześni artyści zubierani w róż. Żadnej jakość, klocki zaczynają tworzyć całość. Zwyczajny dzień u mnie, potraja radość, gitara, misja wykonana, amen. A jeśli już to martwić będę się nad ranem.
Czas jak hipnoza, czasem bywa ciężka groza. Zapamiętaj jedno, z biegiem czasu będzie proza. Bądź jak narkoza, która euforii dodaje. Niech nakręca cię styl bycia, nie te proszki w kilogramie. Głośno krzycz z drogi chamie, kiedy gonisz swe marzenia. Droga jest dosyć prosta, nie stoczy cię do frajera. Nie pozwól ich pozmieniać komuś, co zawiścią żyje. Od zawsze na zawsze muzyka daje mi siłę. A jak życie zmusza, nie unikam, ruszam. Czas zahartował, jak Morfeusza. Czasy się zmieniły, na budowie się dorobisz. Jak wolisz nielegal, to uważaj, przy kim gonisz. Jebane tajniaki, kryminalna kipisz robi. Próbują na farta, może ktoś zagapi kroki. Głowa na karku, bo inaczej nie zarobisz. Nie kitraj skarpecie, bo to ziomek błędne koło. Każą buty ściągnąć, do wyroku ci posolą. Tylko dlatego, że bucha chciałeś pociągnąć. Łapcie tam pionę, jebać kurwy mundurowe. A w razie czego, to palec miej na mordę. Sam czas pokaże, jaki twardy jesteś, chłopcze. Grało na boomboxie, później na słuchawkach. Z biegiem czasu zrozumiałem, to moja zajawka. Przy nodze nie pitbull, tu biega pod halan. Bywają takie dni, że to wścieklina jebana. Łagodny dla przyjaciół i swojego pana. Baca spod turbaca, szlaki mi wyznacza. Wyczuję Judasza, bo to morda nasza. Serdecznie zapraszam w Dolinę Marynarzy. Na tył Espadole ludzie mają wiele twarzy. Tlen jest przejrzysty, pachnie jak kwiaty z Holandii. Przeważnie się tu czuję jak w Energylandii. Siemano normalni, jebać kodeks karny. Czasy były piękne, jak w piłkę my kopali. Z biegiem czasu widać, to tylko z oddali. Czas za szybko leci, a ja czuję się już stary.